Przez cztery sierpniowe dni w Kłodzku odbywać się będą letnie zderzenia teatrów Przestrzeń i Forma. Głównym organizatorem festiwalu jest Kłodzkie Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji przy współpracy z Gdańską Szkołą Artystyczną.
Festiwal zderzenia rozpoczęty. Parada Morska Teatru Znak z Gdańska.
Festiwal Zderzenie to marka, która nieodmiennie kojarzy się z Kłodzkiem. Po wielu latach nieobecności tego festiwalu na kulturalnej mapie wracamy do tej inicjatywy i właśnie w formie letniej będą parady, klaunady, spektakle eksperymentalne, współczesne, komediowe, zabawowe, animacje, festyny, dużo, dużo zabawy przez cztery sierpniowe dni w Kłodzku.
Inauguracja festiwalu rozpoczęła się bajkową paradą morską nieopodal kościoła Podwyższenia Krzyża Świętego w Kłodzku.
Wpadliśmy na pomysł, żeby festiwal zainaugurować taką paradą. Wiadomo, ciepło, sierpień, wakacje, wszyscy kłodzczanie i przebywający w górach tęsknią za morzem. No więc morze przyszło do nas, Gdański Teatr Znak przygotował paradę morską i będziemy tutaj widzieli różne postaci bajkowe, postaci kojarzące się z morzem. Przechodzimy ulicą Rodzinną, idziemy na plac, boisko przy ulicy Pileckiego. Tam przygotowaliśmy dwugodzinne animacje dla dzieci, a potem wystąpi Teatr Pineska ze spektaklem Stary Klaun i Morze.
Jesteśmy z Gdańska, więc przywieźliśmy trochę morza. Spektakl pod tytułem Stary Klaun i Morze będzie o starym klaunie, który jest rybakiem, i o morzu. Będzie łapanie rybek, będzie morze, rekin nawet będzie bardzo zły. Czyli będzie to taka wesoła klaunada. Dzieci też będą miały szansę wziąć udział w spektaklu. Będziemy brać z widowni trochę. No, jest to spektakl tak trochę bez słów, lalkowy, marionetki, kukiełki, pantomima. Także taka zabawa dla widza w każdym wieku.
Na drugi dzień letnich zderzeń teatrów również przygotowano bogaty program, szczególnie w godzinach wieczornych, gdzie obok ratusza Urzędu Miasta rozpoczęła się parada uliczna Pegazy, przygotowana przez Teatr Znak z Gdańskiej Szkoły Artystycznej.
Parada wpisana jest w tożsamość tego miejsca, to znaczy w historię i i, i umiejscowienie w ogóle Kłodzka. Kłodzko nas inspirowało, jeśli chodzi o tę paradę, i my będziemy nawiązywali do bardzo istotnego, myślę, że dla ziemi kłodzkiej też, ze względu na jej historię, faktu, a mianowicie czterystulecia luteraństwa, to znaczy mija dokładnie w tym roku czterysta lat, od kiedy Marcin Luter przybił swoje postulaty na drzwiach świątyni. To będzie typowy sztafaż teatru ulicznego, to znaczy ogień, stalowe konstrukcje. No i razem z Kłodczanami będziemy taką baśniową historię sobie tutaj wspólnie razem układać i wspólnie ten festiwal i święto teatru obchodzić.
Barwna parada podążała ulicami Kłodzka i zakończyła się obok Muzeum Ziemi Kłodzkiej. Na dziedzińcu muzealnym czekała na widzów uczta teatralna, na której wystawiono sztukę Von Bingen Historia Prawdziwa, która była przygotowana przez Teatr Czarny Kwadrat z Gdyni.
Spektakl obsadza piątka aktorów. W roli Hildegardy widzimy Annę Ałaj, w roli przewodnika, narratora całej historii Jacek Panek, w roli zakonnicy Juty Karolina Gawkę, w roli mniszek i rodziców Hildegardy Małgorzata Polakowska i Piotr Rogalski.
O czym jest ta sztuka?
W telegraficznym skrócie opowiada o pewnym etapie życia świętej Hildegardy z Bingen, która jako dziesiąte dziecko swoich rodziców prawem dziesięciny oddana została do zakonu i tam w zupełnej ciszy pustelni, w której zamieszkała, usłyszała głos Boga. No i staramy się tak trochę dyskutować z oficjalną historią jej życia w tym spektaklu. Staramy się spojrzeć na to takim okiem współczesnego widza, który interesuje się tym, jak to było naprawdę, a nie jak to opisały żywoty świętych.
Dziwne rzeczy mówi.
Nie tłumacz. Ujrzałam światłość tak wielką, że dusza ma zadrżała.
Nadprzyrodzone rzeczy, a i chorowita straszliwie.
Nie tłumacz.
Cechy takie bardziej przystają zakonnicy niż pannie na wydaniu.
Ale nie było powodów do krzyku. Leżeć trzeba było, tyle wiem. A i potem nic nie czułam nawet. W ciszy zaczęła.
To i w ciszy skończyć winna.
Widać, takie przeznaczenie od początku było jej pisane. Ujrzałam światłość nigdy ciszę. Zamknij się!
Przed nami jeszcze kolejne dwa dni letnich zderzeń teatrów Przestrzeń i Forma, na których również przewidzianych jest wiele atrakcji. Szczegółowy program imprezy znajduje się na stronie internetowej centrum klocko kropka p l. Relacja z tego wydarzenia również w kolejnym wydaniu tygodnika Euroregio Glacensis.